Witam Was z tej strony Pomocny Poradnik kropka p l i dzisiaj wam chciałbym pokazać stronę Like Plus, która jest chyba najlepszą stroną do zdobywania subskrypcji, lajków czy komentarzy pod filmami za darmo. Możemy także zdobywać obserwacje na naszym profilu na Instagramie, lajki i komentarze, tak samo możemy na Google plus, na Facebooku, ale w tym odcinku pokażę wam, jak ogarnąć to z YouTube'em. Po pierwsze wchodzimy, zdobywaj punkty, subskrybując kanały. Teraz tak, jak widzicie, mam zero punktów i musimy dodać nasz profil. Dodajemy profil, oświadczamy, że zapoznaliśmy się, ale pierw musimy się zapoznać z tym, że to będzie nam lajkowało i ogólnie robiło. Polecam mieć drugie konto, przez które będziecie na przykład lajkowali. Teraz zezwalamy na naszym drugim koncie i z tego drugiego konta piszę profil aktywny. Możemy wejść ponownie w subskrybowanie kanałów. Jak widzimy, pojawia się nam różne kanały, pojawią się. Po czym subskrybujemy. No tutaj coś nie pykło. Jeżeli nie działa, to najlepiej e, pominąć. I teraz tak, możemy jeszcze polubiać filmy. Jeżeli nic nie ma, to się nam nic nie powinno po prostu pojawić. Jak widzimy, pojawiło nam się jeden za piętnaście punktów i my dostajemy coraz więcej punktów. I teraz tutaj bierzemy i teraz możemy ich skomentować wszystkie filmy. To jest naprawdę milion tych filmów. Na przykład możemy tutaj napisać W O W naprawdę mi pomogłeś. Jak widzicie, dostajemy za to dużo punktów. No YouTube nam akurat nie pozwala aktualnie, gdyż ja mam problemy z kontem jeszcze, bo to jest konto założone niedawno. Ale tu na przykład mogę napisać, skoro to jest trailer, to na przykład mogę napisać raczej pójdę na film. I to powinno być już wszystko. Jeżeli teraz będę mógł, mogę, czyli tylko z tamtym filmem mi coś nie działa. I to jest jeszcze masa tego, ale nie chcę się wszystkiego komentarza na filmu, bo ja tu przyszedłem tylko wam pokazywać. Teraz tak, skoro mam wszystko ogarnięte, możemy także Google Plus, gdyż jest to połączone z YouTube'em. Możemy po prostu dodać profil. Tak, zintegruj nowe konto. Tutaj szybko zezwalamy, gdyż wiemy wszystko, o co chodzi, że to będzie nam pokazywało różne rzeczy. I teraz tak. Nie mam niestety utworzonego konta Google Plus, ale jeżeli wy macie konto Google Plus i macie konto YouTube, możecie z tego skorzystać. I teraz tak, skoro mam sześćdziesiąt trzy punkty i wy też macie trochę punktów, to chcecie pewnie dowiedzieć się, jak kupić te suby. Bierzecie moje kanały Tutaj musicie mieć swój kanał. Ja niestety nie mam kanału, ale wtedy wpisujecie nazwę kanału. Na przykład, nie wiem, na przykład, no na przykład napiszę mój pomocny poradnik. Tutaj podajecie adres kanału na YouTube, jest to link, który na przykład możecie wejść sobie po prostu na YouTube i bierzecie link stąd. Następnie dajecie na subskrypcję i my płacimy dwa razy więcej, jeżeli wtedy on dostanie osiem punktów, a my dostaniemy, a my zapłacimy za to szesnaście punktów. Im więcej damy nagrodę, tym szybciej wiemy, że to będzie się wybiera, że szybciej będą ludzie brali. I tutaj możemy dodawać i odejmować punkty. Skoro tak mogę na przykład dać sześć dwa i przyjdą mi dwie subskrypcje. Jeżeli dałbym sześćdziesiąt cztery, akurat mam sześćdziesiąt trzy, no cóż, mogę jeszcze sobie pokomentować. No co bym miał cztery. Dzienny limit kliknięć, na przykład mogę sobie ustawić szesnaście powiedzmy i wtedy będę miał szesnaście dziennie, jeżeli dałem więcej niż te punkty i więcej niż szesnaście dziennie nie będę dostawał. Jest to w sumie dobra blokada, żeby ludzie nie wiedzieli, że tak macie nagle w jeden dzień przyrost lajków albo subów. I jeżeli widzicie, że tutaj jest, tutaj trzeba dodać kanał, a później jeżeli dodacie kanał, powinny się wam pojawić przyciski e, kup lajki i kup komentarze. I wtedy tam komentarze są dwa razy droższe niż like albo taka subskrypcja. Bo minimalnie wtedy to jest szesnaście, czyli trzydzieści dwa punkty. I teraz możecie to wymienić nawet te punkty na prawdziwe nagrody. Klik, wchodzimy w clickback i tutaj właśnie będziemy mieli ładowanie, niestety nie mam zbyt szybkiego komputera. A będziemy mogli to wymienić na przykład na prawdziwe nagrody, na przykład na lampkę L E D i tam jest jeszcze milion różnych rzeczy. Naprawdę jest masa rzeczy. I tutaj jest wszystko napisane, kilka informacji o clickback, ale my, ja już to wiem w sumie, więc klik zamknij. I tak, i mamy na przykład elektrycz-, elastyczna lampka L E D, U S B P C, rozdzielacz zapalniczki na dwa gniazda do auta i jest naprawdę tego wiele. I to mnie dziwi, że to jest trochę drogie, bo jak na czternaście tysięcy punktów to takie coś. Jeżeli pójdziemy trochę dalej, to mamy Neon Cube kul-, kulki magnetyczne. Ja tym kiedyś się lubiłem naprawdę bawić. Kamera internetowa jest w sumie nawet nie wiem, czy od tego nie lepsza. No kosztuje mniej. I jest to wszystko zrobione tak, żebyście wy i oni zarobili. Macie tutaj nawet darmowe euro na Steam. dwadzieścia osiem tysięcy punktów. Jeżeli ludzie będą robili dużo zleceń, to wy dużo zarobicie. Jest to w sumie chyba proste. Jest też myszka Logitecha i ogólnie wiele, naprawdę wiele niezniszczalny helikopter zdalnie sterowany, ale to już sto dziesięć tysięcy punktów. Jeżeli ktoś na to uzbiera, to brawo dla niego. No i dobra, cóż, jeszcze możemy Instagramie, e, obserwując profile, ale to już w sumie na inny odcinek. Ja się żegnam z wami. Link w opisie. Cześć. Dun, dun.